Jo, siemanko, z tej strony Dawidos. Widzicie, ja tu kopałem troszeczkę i musimy wejść na wyspę. Okazało się, że nie mogę dać na tego Spectatora, zapomniałem. I będę musiał ryzykować chyba. Albo dam sobie nowy świat. Ale nie chcę znowu wszystko od nowa robić. I to jest najgorsze. Albo mogę zaryzykować i skoczyć na budynek. No. Albo jeszcze raz pójdę po drewno. Ale to będzie już teraz ryzykowne, bo nie mam owców. Nie mam owiec, żeby zrobić łóżek. A drewno tam jest. I potwory będzie ich dużo bardzo. I tam jeszcze do tego nie ma pochodni. Potrzebuję kilof. Teraz zrobię kilof i łopatę. Bo siekierkę mam. Okej. Okej, zaryzykuję. Jak zginę, to będzie nowy świat, bo sobie obiecałem. Jak zginę, nowy świat. No wiem, taki challenge ktoś mi dał. Sobie tak obiecałem. Jest noc, teraz będą potwory. Teraz się trochę boję i dlatego trochę dużo skaknę. Okej, to już najłatwiejsza rzecz. Bo nie kamień. A tam jeszcze... I tu będzie najłatwiej wyjść po drewno. O kurczę, szkielet. Fizyk, fizyk! Nie mogę walnąć. Muszę cię... O, okej, teraz ciebie, zombie. Okej, rzuciłem go. Gdzieś bardzo ciemno. Jezu, okej. I najgorsze, że drewno mi tu będzie spadać. Okej, mam już dwa patyki, to git. Kolejne. Tutaj teraz się przyda. Mam 5. Trzy, jak wykorzystam tu, to 3 wystarczy. Będę mieć na kilof, ale na łopatę już nie. Łopata się przyda. Okej.
Okej. A dwa na patyki. 3 na kilof i zostanie mi 2 na łopatę. Okej, mogę wracać. Buduję się do góry. O Jezu. Okej, nie jest tak. Okej, jesteśmy wysoko. O, tu jest woda. Okej, teraz trochę musimy się przesuwać. Nie, ja to nie chcę ryzykować. Tak daleko doszło mi. Ale zaryzykowałem się, to opłacało, no. To najgorsze, że tu nie ma drzew. No są tu drzewa, ale tu jest bardzo mało drzew. Nie wiem, czy tam mają światło. Mają! No easy. Git. Teraz robię... Czekajcie, to tu. Tu będzie taki mój jakby nocek. Tylko jedne patyki, bo później będzie źle. Tu robimy kilo. I łopatę. Na początku robimy sobie kamienny. O kurczę, zapomniałem. Trzeba jeszcze jedno drewno. Kurczę, nie chcę tam wracać. Ale muszę. No, idę. To jest najgorsze. Czy nie chcesz, ale musisz. Czekaj. No ale chociaż trochę pomosty porobiłem. Ale założę się, że minie gdzieś tak 5 odcinków i będzie git. Czekaj, jak idzie z czasem, bo się zagapiłem. 5 i jeszcze mamy dużo czasu, jak widzę. Okej. Lecimy, lecimy. A, zapomniałam powiedzieć, zostawcie łapki w górę. No, zapomniałem, Dawid. Dlaczego ty zapomniałeś o łapkach? I subskrybujcie. Żeby nie było. No, tylko że moja siekierka ma bardzo duże miejsce. Trochę się uzdrowimy.
Okej, prawie. No, w tym odcinku dużo zrobimy. W sumie. Okay, i teraz robimy znowu drewno. Nie lubię tego, to co jak spada. Nie lubię takich rzeczy. Jezu, i teraz będzie wszystko spadać. A ja się zapasowe drewno, gdzieś tak 10 sobie uzbierać na przypadek. Okej, już 5. O, 5. Git, git. O kurczę, teraz będę musiał ręką. Nie, Jezu, nigdy. Jak to? No to chociaż 7. Czekaj, badyle. Już mam 5 zostało. I siekierka, łopata. Kilo. Kurczę, to trochę. Że gdzieś tak 10 najlepiej uzbierać. I tak ja to spadam, to ja już się wkurzył. No. Okej, jeszcze jedno, błagam, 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 jeszcze jedno. Jeszcze jedno drewno. Będę zadowolony. Okej. Idziemy na górę. A, jak chcecie jeszcze zapomniałem, takie coś jest, rodzę się kopalni, jest w kopalni i muszę jakoś przetrwać, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Ja raz byłem tam, chciałem to sprawdzić i ja nie wierzycie, ciężko tam drewno nawet znaleźć i jedzenie szczególnie. I nie ma prawie tam światła. Plus jest taki, czy tam można często znaleźć lawę. O kurczę, nie! Uch.
Okej. Okej, teraz zrobimy to na patyk 1. Teraz robimy tak, siekiereczkę na początku. O, łopata nie muszę, pyk. I zostawiamy wszystko już. I kilo wkopię kamień. Przydało mi się naprawdę, to jak będę skakać, to może jakoś się uda mi. Nawet co? Umiem to, ale zależy, czy jak skaczę na dach, to nie umiem trochę. Mówię wam. Dlatego trzeba iść na to i się tak porozbudowywać, ale ziemię muszę jeszcze pozbierać. Jak czas? O Jezu, to kończę. To pa, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!